Masło to smak i zdrowie. Masło jest najlepiej przyswajalnym i najłatwiej strawnym tłuszczem pochodzenia zwierzęcego. Przez to uznawane jest za najszlachetniejszy tłuszcz zwierzęcy. Jest produktem wysokosprawnym, bo jest trawiony aż w dziewięćdziesięciu sześciu procentach, co wynika z zawartych w maśle krótko- i średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Kwasy te są łatwo trawione i wchłaniane przez organizmy ludzi, przy czym nie obciążają wątroby i szybko ulegają w niej zmianie na energię. Obecny w tłuszczu mlekowym kwas oleinowy omega dziewięć i kwas wakcenowy powodują blokowanie przyswajania cholesterolu pokarmowego i obniżają zawartość L D L cholesterolu. Tłuszcz mlekowy jest bogaty w bioaktywne składniki fosfolipidy, retinol, beta-karoten, witaminę D oraz alfa-tokoferol, który przeciwdziała miażdżycy. Przez wiele wieków wytwarzanie masła odbywało się przy użyciu masielnicy, prostego drewnianego przyrządu. W przeciwieństwie do dzisiaj masło przez długi czas było uważane za dobro luksusowe, głównie ze względu na to, że używano go podczas ceremonii religijnych. Produkt powstały z mleka wytwarzano tylko i wyłącznie w gospodarstwach rolnych przez wiele wieków. Zmieniło się to wraz z dziewiętnastowieczną rewolucją przemysłową. Wtedy po raz pierwszy powstało masło w warunkach przemysłowych. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku powstał pierwszy żak-, zakład produkcyjny, w którym masło było produkowane na skalę przemysłową. Wraz z wprowadzeniem w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku wirówki odtłuszczającej do zakładów mleczarskich zwiększyła się efektywność odtłuszczenia mleka. Skład masła. Masło jest produktem wysokotłuszczowym i zgodnie ze standardem A jeden opracowano go przez Komisję Kodeksu Żywnościowego F A O W H O. Jest otrzymywane wyłącznie z mleka. Jest ono swego rodzaju koncentratem składników mleka, ponieważ w wyniku technologicznego procesu wyrobu masła dochodzi do ponad dwudziestokrotnej koncentracji tłuszczu i zawartych w nim składników. Jednocześnie ma zaobserwować straty takich składników jak laktoza, białko, sole mineralne i woda. Głównym składnikiem masła jest tłuszcz mlekowy, około osiemdziesiąt dwa procent.
Masło, będąc produktem o dużej koncentracji tłuszczu mlekowego, mieści w stu gramach około dwieście czterdzieści miligramów cholesterolu. Kolejnym składnikiem masła jest woda w ilości około szesnastu procent. Masło jest także doskonałym źródłem witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, szczególnie A, D, E i K. Tłuszcz mlekowy charakteryzuje się dużą różnorodnością w swoim składzie. Ponieważ jest doskonale zbilansowany, zawiera około czterystu różnych kwasów tłuszczowych. Zaś jego unikalną cechą jest to, że posiada krótko- i średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Stanowią one doskonałe źródło łatwo dostępnej energii dla funkcjonowania między innymi serca, nerek, wątroby i mięśni. Tłuszcz mlekowy zawiera także krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które wchłaniane są bez udziału żółci i stanowią źródło łatwo dostępnej energii. Właściwości masła. Masło to produkt, który jest skondensowanym tłuszczem mlekowym, otrzymanym najczęściej ze śmietanki lub śmietany. Procedura przerobu mleka na masło jest wieloetapowa i czasochłonna. Masło w swoim składzie ma te same składniki odżywcze co mleko, jednak w innych proporcjach i tak powinno w swoim składzie zawierać osiemdziesiąt dwa procent substancji tłuszczowych, pół procent białka i około szesnaście procent wody oraz witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Głównie są to witaminy A i D oraz niewielkie ilości składników mineralnych, w tym działające antyoksydacyjne A, tokoferol i beta-karoten. Masło stanowi też źródło fosfolipidów, w tym choliny, z której syntezowana jest acetylocholina, substancja pełniąca fi-, fu-, funkcję neuroprzekaźnika niezbędnego do wielu procesów fizjologicznych. Fosfolipidy zawarte w maśle składają się z pięciu różnych funkcji o odmiennej budowie i różnej aktywności biologicznej. Są one antyoksydantami i wchodzą w skład struktury lipidów śledziony, nerek i wątroby. Ponadto w maśle licznie występują łatwo przyswajalne witaminy A i D trzy. Witamina A jest potrzebna do prawidłowego widzenia. Zapobiega tak zwanej kurzej ślepocie. Odpowiada także za prawidłowy wzrost kości i zębów.
W przypadku witaminy D trzy niezbędne jest dodatkowe jej spożywanie w celu uzupełniania jej braków. Witamina ta może być syntezowana w skórze lub też spożywana z jedzeniem. Jest niezbędna dla prawidłowego rozwoju i mineralizacji układu kostnego. Masło o wysokiej jakości powinno charakteryzować się smakiem i zapachem czystym, bez żadnych obcych zapachów. Barwa przekroju powinna być stale jednolita, bez przebarwień. Konsystencja zaś w temperaturze pokojowej musi być dość zwarta, niezbyt lepka. Masło nie może się kruszyć i łamać. Powyższe cechy sensoryczne zależą od wielu czynników, takich jak jakość surowca, parametry technologiczne produkcji masła, a także warunków magazynowania. Dzięki unikalnemu składowi kwasów, kwasów tłuszczowych istnieje możliwość określania przydatności do spożycia masła na podstawie oceny organoleptycznej. Można to łatwo wyczuć dzięki łatwo wyczuwalnej obecności kwasu mlekowego w zjełczałym tłuszczu mlekowym. Dzięki temu możliwość spożycia nieświeżego masła jest mało prawdopodobna. Powszechnie spotykane wady masła to kwaśny, gorzki posmak lub też posmak gotowania w postaci nadmiernego stężenia siarczków i innych substancji. Spotykany jest też posmak paszy, metaliczny lub, lub stęchły. Ważne wady struktury i konsystencji obejmują kruchość, mączystość, czyli inaczej ziarnistość, mazistość i wyciek fazy wodnej. Kruchość jest wynikiem braku spójności między cząsteczkami masła. Mączystość objawia się granulkowaną konsystencją masła, powstałą na skutek anormalnego rozmieszczenia tłuszczu stałego i krystalicznego. Mazistość oznacza, że zimne masło przylega do narzędzi, którym jest krojone, pobierane i przenoszone. Definicja i podział tłuszczu mlekowego. Zgodnie z dodatkiem drugim pod tytułem Tłuszcze do smarowania do rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku tłuszcze mleczne to produkty w formie stałej, miękkiej emulsji, zasadniczo typu woda w oleju, pozyskiwane wyłącznie z mleka lub niektórych przetworów mlecznych.
Zasadniczym elementem ich wartości jest tłuszcz. Wyróżnia się cztery opisy handlowe produktów zawierające tłuszcze mleczne. Pierwszy. Masło. Produkt o zawartości tłuszczu mlecznego od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Nie więcej niż szesnaście procent wody i nie więcej niż dwa procent suchej masy beztłuszczowej mleka. Drugi. Masło o zawartości trzy czwarte tłuszczu, sześćdziesiąt do sześćdziesięciu dwóch procent tłuszczu. Trzeci. Masło półtłuste, trzydzieści dziewięć do czterdziestu jeden tłuszczu. Czwarty. Tłuszcz mleczny do smarowania, x procent. Produkt o zawartości tłuszczu poniżej osiemdziesięciu procent i powyżej sześćdziesięciu dwóch procent, poniżej sześćdziesięciu i powyżej czterdziestu jeden procent lub poniżej trzydziestu dziewięciu procent. Uzupełnieniem oferty przemysłu jest żywność tradycyjna, zyskująca coraz większą popularność. Spośród szerokiej gamy produktów konsumenci wybierają te wyroby, których jakości i bezpieczeństwa mogą być pewni. Producenci, którzy chcą wyróżnić swoje produkty, w tym masło, spośród innych maseł dostępnych na rynku, zabiegają um- o umieszczenie swoich wyjątkowych wyrobów na krajowej liście produktów tradycyjnych, prowadzonej przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Wyroby, które mogą być na nią wpisane, charakteryzuje tradycyjna, co najmniej dwudziestopięcioletnia receptura ich wytwarzania. Lista produktów tradycyjnych liczy ponad dwa tysiące pozycji, z czego sto pięćdziesiąt trzy to produkty mleczne, a masła stanowią dwadzieścia osiem pozycji. Podsumowanie. Masło jest naturalnym tłuszczem, który nie jest poddawany procesom technologicznym, takim jak uwodornianie, bielenie czy rafinowanie. Obecność lotnych substancji czyni ten produkt szczególnie przydatnym w obróbce żywności. Istnieją liczne sposoby wykorzystania masła w gastronomii i w cukiernictwie. Przede wszystkim jest produktem przeznaczonym do smarowania, ale można je wykorzystać także jako dodatek do dań mięsnych, rybnych i wielu innych potraw kulinarnych. Ponadto jest tłuszczem wykorzystywanym przy wyrobie pieczywa, ciast, kremów oraz przy pieczeniu, duszeniu i smażeniu. Do masła dodawać można również różnego rodzaju aromaty czy też inne dodatki, otrzymując w ten sposób masła smakowe, na przykład z dodatkiem czosnku czy zielonej pietruszki, czy innych ziół oraz przypraw.